Witam Cię serdecznie. Dzisiaj dla Ciebie przygotowałam króciutkie nagranie na temat tego, na co zwrócić uwagę, kiedy zaczynam pracę zdalną, kiedy zaczynam pracę online. Na ten moment, słuchajcie, jest to jedno z najbardziej pożądanych prac i każdy zaczął się przyglądać temu, jak można sprzedawać online, co można robić w tym internecie i jak można pracować zdalnie. Ja od lat pracuję w systemie marketingu sieciowego i dzisiaj troszeczkę opowiem Wam o tym, na co zwrócić uwagę, kiedy zastanawiasz się, jak dołączyć się do takiej firmy. Co tutaj jest ważne i co tak naprawdę, na co tak naprawdę powinieneś zwrócić uwagę. Ja, słuchajcie, nazywam się Agnieszka Kisiel i w swojej drodze, tej trzyletniej drodze, ponad trzyletniej drodze, którą już mam za sobą w marketingu sieciowym, popełniłam totalnie wszystkie błędy. Nie ustrzegłam się, słuchajcie, żadnego. Naprawdę, wszystko, co mogło mi pójść źle, to tak naprawdę poszło. Niemniej jednak jedną rzecz zrobiłam dobrze. Ja od razu wybrałam odpowiednią firmę, od razu odpo- wybrałam odpowiednich ludzi, z którymi będę współpracowała, od razu wybrałam produkty, które do mnie przemówiły, tak? I dzisiaj właśnie chciałabym Ci pokazać, jak bardzo ważne jest, abyś na początku zastanowił się, czy to jest, czy to, czy to jest właśnie ta firma, czy to są właśnie ci ludzie, czy to są właśnie te produkty, które Ty chciałbyś promować, bo z tą firmą jakby złączasz się z tymi ludźmi, po prostu złączasz się na bardzo wiele lat i często jest tak, że po prostu wchodzimy pod wpływem emocji, a później przeskakujemy z marketingu do marketingu, bo to nam się nie podobało, tamto nam się nie podobało. Bardzo ważne jest, żebyś wybrał dobrze od razu i żebyś tak naprawdę nie skakał z firmy do firmy, bo nie ma to najmniejszego sensu, a to Ty jesteś buzią jakby tych wszystkich produktów i to Ty idziesz do ludzi z informacją o tym, co masz dla nich wspaniałego. I ważne jest, żebyś po prostu nie latał do nich co pięć minut z inną rzeczą, tak? Ważne jest, żebyś wybrał bardzo dobrze to, w czym chcesz tutaj pracować przez najbliższych kilka lat, a może i całe życie, słuchaj, tak? Także dzisiaj opowiem Ci troszeczkę. Mam nadzieję, że Ty już wiesz, że marketing sieciowy, że praca online jest jedną z lepszych dróg na ten moment. Tak ja to mówię od trzech lat, że jest to po prostu system, który jest wyjątkowy, tak? I który daje Ci nadzieję na to, że Twoje życie naprawdę może się zmienić i może być inne. I warto jest, tak jak już powiedziałam, żebyś dobrze wybrał to, w co zamierzasz wejść. Na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim, słuchaj, sprawdź firmę, produkt i system. To są trzy rzeczy, na które powinieneś zwrócić uwagę. Tak, czyli Co to za firma, jacy ludzie stoją za tą firmą, ile lat stoi na rynku, tak, czy to jest startup, jeżeli tak, to jacy ludzie z nim to zaczynają, tak. Sprawdź produkt, to ty będziesz promował te produkty. Jeżeli totalnie nie znasz się na tych produktach albo ich po prostu nie chcesz, tak, no na przykład ja nie mogłabym promować kosmetyków, tak, czyli nie mogłabym być w firmach marketingu sieciowego, które świetnie sobie prosperują i dziewczyny fantastycznie to polecają, ale ja nie mogłabym polecać kosmetyków, szminek, maskar czy tam innych rzeczy z racji tego, że się w ogóle na tym nie znam. Tak naprawdę moja córka, tak, więcej wie na temat kosmetyków niż ja, więc ja tak naprawdę nie byłabym wiarygodna w tym, to znaczy nie, nie, nie potrafiłabym tego po prostu promować, polecać, bo nie używam, tak, ale osoby, które używają na co dzień takich kosmetyków, jak najbardziej mogłyby w takich firmach pracować, więc poznaj produkt, tak, sprawdź, jakie możliwości ten produkt ma na rynku, jak duży jest ten rynek, ile będziesz mogła sprzedać takich rzeczy, tak? Czy jest to w systemie abonamentowym, czy też nie jest, tak? Czy będziesz musiała co miesiąc odnawiać, jaka jest odnawialność tych produktów. Popatrz troszeczkę, pointeresuj się tym, jak pracuje i żyje ta firma, jak oni sobie z tym radzą. Poznaj też system, w jakim pracuje dana osoba, bo często też lider w danej firmie ma swój konkretny system i warto jest też po prostu zobaczyć, jaki system ta firma ma. Czy to jest praktycznie i prawdziwy system online'owy, tak? Czy oni mają do tego narzędzia, czy też nie mają do tego narzędzi i pracowali na przykład w systemie do tej pory, w systemie po prostu spotkań stolikowych, a ewentualnie dodatkowo coś tam robili w necie, tak? Bardzo ważne są te rzeczy. Jak ty chcesz pracować, to jest najważniejsze. Musisz poznać tych ludzi i zobaczyć, co oni robią i jak oni to robią, tak? Wybierz swojego lidera świadomie. Do osoby, do której dołączasz, tak, do swojego lidera, czyli tej osoby, która będzie cię prowadziła, to ważne jest, żebyś troszeczkę ją polubił. Musisz jej zaufać, tak, i wierzyć, że ona jest um, dla ciebie tą osobą, która poprowadzi cię po twój sukces. Więc jeżeli ta osoba na początku ci nie gra, tak, jeżeli coś jest tam nie tak, jeżeli widzisz, że hmm, nie do końca jej ufam, to nie pchaj się w taki, do takiego lidera, tak, to znajdź innego, znajdź osobę, której szczerze zaufasz, bo powiem wam tak, w marketingu sieciowym bardzo ważne jest zaufanie. Jeżeli ufasz osobie, która cię prowadzi, to dojdziesz szybciej do pewnych rzeczy, niż jeżeli jej nie ufasz. A jeżeli nie ufasz, to niestety ten biznes ci nie pójdzie, tak, bo będziesz robił wszystko, tylko nie to, co trzeba, bo twój lider jest tutaj po to, żeby cię poprowadzić, żeby dać ci po prostu wiedzę, żeby ci pokazać krok po kroku. Jeżeli takiej osoby nie ufasz, jeżeli ją od początku nie za bardzo lubisz, to zmień lidera, tak? To poszukaj jakiegoś innego. W danej firmie, nawet jeżeli Ci się dana firma podoba, jest multum ludzi, tak? I jest szansa, że znajdziesz po prostu tą osobę, z którą będziesz dobrze rezonował i z którą będzie Ci się bardzo dobrze współpracowało. I to jest, słuchajcie, jedna z najważniejszych rzeczy. Tak naprawdę marketing sieciowy tworzą ludzie, relacje, emocje, słuchajcie. Jeżeli wchodzisz do zespołu, którego nie za bardzo lubisz, to osoba, która Cię prowadzi, jest taka, że no nie bardzo Ci coś tam nie pasuje, no to nie będzie dobrze. To na pewno będziesz musiał szukać dalej, to na pewno będziesz przeskakiwał i zamiast skupiać się na pracy właściwej, na swoim rozwoju, na nauce, będziesz się skupiał na innych rzeczach i to po prostu nie ma sensu. Więc żeby dobrze dołączyć do, do zespołu w marketingu sieciowym, to wybranie tej osoby, tak, która będzie Cię prowadziła, jest jedną z ważniejszych rzeczy, tak? Jeżeli Ty jej ufasz, to jesteś, to ona jest Cię w stanie poprowadzić naprawdę dobrze i naprawdę bardzo szybko po Twoje marzenia. No i pamiętaj na koniec, że marketing sieciowy to nie jest sprint, to jest maraton, tutaj trzeba po prostu, tu będziesz z tymi ludźmi bardzo długo, tak? Więc to, co mówiłam, sprawdź. Pamiętaj też, że większość firm w marketingu sieciowym, jeżeli nie znasz ludzi w tym marketingu, jeżeli nie wiesz, jak się odezwać, albo nie chcesz się na początku odzywać do tych ludzi, ma coś takiego jak system webinarowy, czyli mogą odesłać Cię po prostu na webinar, na jakieś nagranie, na wideo i pokazać Ci możliwości, jakie daje ich firma, jakie daje, jak, jakie dają, dadzą oni. W takim razie tak na początek po prostu przejrzyj te możliwości, zapisz się na taki webinar. Słuchajcie, to nic nie kosztuje, tam po prostu wchodzisz i słuchasz o tym, jak działa firma, jaki ma system, co poleca, jakie ma produkty i warto, słuchajcie, coś takiego zobaczyć i obejrzeć, nawet jeżeli podajesz tam swój telefon, czy podajesz swojego maila, z takiej listy zawsze możesz się wypisać. Pamiętaj, porządne firmy w marketingu sieciowym działają zgodnie z prawem i wszystko tam jest należycie tak, jak należy. Więc do dzieła, tak? Jeżeli szukasz pracy zdalnej, pamiętaj o tych kilku prostych rzeczach, które musisz na początku, może nie musisz, powinieneś na początku zobaczyć, poznać, dotknąć, polizać, jak to niektórzy mówią, i wtedy na pewno dołączysz się do firmy odpowiedniej dla Ciebie. Tego Ci bardzo życzę. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak ja współpracuję, możliwości mojej firmy i moje, to w opisie tego wideo na sto procent masz link do webinaru, na który Cię serdecznie zapraszam. Sprawdź, zobacz, zadzwoń albo napisz do mnie. Trzymaj się, pozdrawiam Cię serdecznie. Do usłyszenia, pa!